Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z przyjemnością zaprezentuję Wam, jak łatwo można odstawić swój samochód w autoryzowanym serwisie i zostawić go do naprawy. Do tego posłuży nam kluczykomat i wystarczy nam w, tym, w tej sytuacji jedynie w naszym komputerze czy smartfonie umówić swoją wizytę w serwisie, przyjechać, zostawić klucze w dowolnym dla nas momencie i tyle tak naprawdę. Nie musimy się bać, że nie będzie doradcy, który nas obsłuży, albo że nie będzie miejsca w serwisie na nasz samochód. Wszystkie te problemy znikają i sprawa nam się niesamowicie upraszcza. Dotarliśmy do naszego serwisu, do którego musimy naturalnie przyjechać, pozostawić samochód. Kluczykomat nam o tyle upraszcza cały proces, gdyż nie musimy czekać, aż obsłuży nas doradca, który być może będzie zajęty, tylko po prostu przychodzimy, podchodzimy do kluczykomatu, uzupełniamy nasze dane, pozostawiamy kluczyk do samochodu i wychodzimy. A jeżeli zrobiliśmy ten pierwszy krok w domu i uzupełniliśmy na, nasze dane na komputerze, to wszystko będzie jeszcze prostsze. Po prostu przychodzimy, potwierdzamy, że to my, znowu zostawiamy klucze, a nasze zlecenie już zostanie obsłużone przez serwis mechaniczny, czyli nasz samochód trafi tam, gdzie powinien trafić. Jeżeli jeszcze nie zdążyliśmy umówić swojej wizyty serwisowej, to kluczykomat taką ewentualność przewiduje. Możemy przyjechać i na miejscu uzupełnić wszystkie nasze dane, wpisać to, co chcemy, żeby zostało wykonane z naszym autem, zostawić oczywiście kluczyki do samochodu i jechać do domu. Zobaczmy, jak to się dzieje w praktyce. Jeżeli założyliśmy już nasze zlecenie wygodnie w ciepłym domu, to cały proces przejdzie jeszcze prościej i sprawniej. Wystarczy wybrać opcję Zostaw pojazd i uzupełnić albo nasz numer telefonu, albo numer rejestracyjny pojazdu.
Odbiór samochodu jest równie prosty jak go pozostawienie. Wszystkie formalności już zdążyliśmy załatwić online bądź telefonicznie z naszym doradcą. Teraz wystarczy przyjść i odebrać kluczyki. A robi się to następująco.
Zapraszamy do skorzystania z naszego nowego, innowacyjnego urządzenia, którym jest Kluczykomat. Skróci to Państwa czas przyjęcia do serwisu, zwiększy naszą efektywność. Państwo mogą zostawić samochód w każdym momencie dnia. Zapraszamy.
Także jak widzicie, cały proces przeszedł nam bardzo gładko. Bezpiecznie, prosto, intuicyjnie, bezkontaktowo, same plusy. Także zapraszamy Was na ulicę Połczyńską dziewięćdziesiąt pięć, serwis AutoGT.